I cześć, witajcie z tej strony Morales, a ja witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Dino. Nie było chwilę odcinka, ale to przez problemy z moim internetem. Te live'y, co miały być w sobotę i w niedzielę, znaczy w sobotę był, w niedzielę co miał być, niestety nie było z powodu internetu, ale nadrobimy go w trakcie tygodnia. I co? Z takiego szybkiego info chyba tyle. A ja co? Zapraszam was do oglądania na dzisiejszy odcinek. Myślę, że będzie ciekawie. Dobra, jak widzicie, mamy skina, więc lepsze odcinki teraz na razie będą. Na razie teraz będą. Nie będzie już takich lagów. Więc dobrze będzie. Dobra, na dzisiejszy odcinek mamy takiego pięknego pana, dokładnie trzy gatunki dziś. Diplodoka. To jest akurat inna rzecz. Przerabiałem kilka DNA. Więc dzisiaj akcja Diplo, Allozaura i Koalekati. Nie wiem, co to jest, ale po to właśnie jest ten odcinek, aby się dowiedzieć. Poza odcinkiem sprowadziłem takiego pięknego pana jak archeolog, paleontolog, przepraszam. Już sobie u niego tu posprzedawałem kilka rzeczy, poodblokowywałem, więc teraz możemy na przykład kupić takie piękne rzeczy jak chestplate z kości i książeczkę Paleontologia 1. Ale jak na razie tego nie będziemy kupywać, gdyż ponieważ po prostu mamy już taki kilof. Gdzieś tu chyba powinien być. O, dokładnie. Mamy trójkę, więc nie wiem, czy się da chyba wyżej. Nie wiem.
No i co? Na pewno potrzebujemy to chyba, te kraty. Potrzebujemy chyba drzwi, jak się tam nie mylę, mamy tu. Pokażę wam później jeszcze, co się zmieniło, co robiliśmy na tych live'ach. Nie mamy drzwi, będzie trzeba skraftować. Tu jest 2, 2. No i tu gdzieś będzie. I tu są. Co się udało zrobić na live'ach? Na razie dwóch, bo tylko tyle się udało. To tak, na live'ach głównie zajmowaliśmy się, znaczy nadal się będziemy zajmować takim pięknym miejscem jak laboratorium, gdzie właśnie będziemy tworzyć nowe dinki. Jak na razie wygląda to tak. Myślę, że nawet pomału to jakoś zaczyna wyglądać, więc na pewno to wyjdzie ładnie. No i co? Na pewno tu będziemy coś musieli zrobić, bo to tak trochę pusto wyszło, nie za ciekawie. Ale tak poza tym, to chyba potrzebujemy jeszcze... Potrzebujemy coś? Nie, chyba nie. Weźmy sobie łóżko najwyżej, żeby później nie biegać. Tak, pyk. Więc lecimy. Dziś tak... A, dziś pójdźmy tędy. Czemu nie? Pójdziemy trochę inną drogą. I co? Poza tym, że na live'ach, a to mogę wam pokazać, taki piękny gatunek jak stegozaur niestety wylądował w klatce z ankylozaurami, gdyż zaczął rozwalać swoją klatkę, bo była cała drewniana, niestety, i po prostu zaczął uciekać, więc stwierdziłem, że go dam do tej mocniejszej, no i z tej klatki została dziura. Więc tylko tyle z tej klatki zostało. Ale to jeszcze nie koniec, gdyż nie wiem kiedy nawet uciekł mi alozaur. Była dziura, tu powstał tylko ten filar. Była dziura, nie wiem czy tu wszedł do stegozaura i stegozaur go po prostu zabił. Tego nie wiem i już się prawdopodobnie nigdy nie dowiem. Więc postanowiłem, iż w tej klatce tu po prostu będzie tak samo alozaur, tylko że tym razem znowu będzie mały. Więc tak naprawdę to wykluwamy dwa razy ten sam gatunek, no ale Niestety, tamten stwierdził, że nie chce żyć i po prostu uciekł. Nie znalazłem jego kości, nie znalazłem nic. No i co? Nic. Niech on się wykluwa po prostu. Dziury w płocie tu już raczej nie ma. A my idziemy do tej klatki. Od teraz ona jest największa, jaka powstała. Ta klatka tu. Więc no. Ona pewnie będzie jeszcze powiększona w tamtą i w tamtą stronę, albo w tamtą. Zobaczymy. Jak na razie jajeczko naszego Diplo postawiamy. Wykluwa się. O, bardzo pomału. Więc w tym samym czasie, kiedy ono się tu wykluwa, my weźmiemy i szybko jeszcze tu do niego zobaczymy. Dobra, on będzie szybciej. Jakby się udało szybko skoczyć po mięso dla niego. Mięso i może byśmy tego Bronto przenosili do tamtej klatki właśnie. Chociaż... Dobra. Trochę zwaliłem. Ale to nic. Dobra, potrzebujemy kijka. To na razie to możemy odłożyć. Tego pana na razie też odłożymy. Drzwi też. Książkę bierzemy, to bierzemy. Mięso, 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 mięso. Weźmy trochę tego mięsa 9. I weźmy... Albo nie, na razie nie. Na razie nie, bo na to przyjdzie czas. Tego Bronto, jakby go tu wziąć tędy, tędy może pójdzie akurat ładnie. Nie będzie się wdawał w konflikty. Więc no. A, ty, pany. Jesteś mój czy nie? Aha. Nie jesteś mój, więc ty pewnie znając życie zaczniesz wbiegać. I mi uciekniesz. Szybko po jakieś płotki i go po prostu ogrodzimy. Bo będziemy go musieli stąd zabrać. Znaczy on zostanie, ale Bronto. Szybko, szybko, szybko. A na niech będą te deski. Może akurat się uda. I wtedy Bronto by tędy sobie wyszedł i poszedł do tamtej klatki. Raz, dwa, trzy. Tu. No, posuń się. Okej. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, na razie tak. Może nie ucieknie. Oby. A my w takim razie tu sobie robimy przejście. I go tu bierzemy. A, pyk, pyk, pyk. Dobra, pan, chodź. No, halo. Mhm. Jakim cudem ty nie jesteś mój? No patyk. O! Ui! Dobra, to był błąd. Ten błąd mógł mnie dużo kosztować. <laughs> Nie bijemy go. Już? Uspokoiłeś się? Czemu ty nie chcesz iść? Przepchnę cię? O, dobra. O. To będzie upierdliwe. Oho. Teraz pytanie, czy go przepychać? Zanim go tam przepchniemy, to tu wyjdzie godzinny <laughs> odcinek. Więc to jest chyba sprawa na live'a. Idź, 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 idź. Chociaż idzie nawet sprawnie, dopóki się gdzieś nie zablokuje. Dobra. To bierzemy tu pyk, pyk. Ok, tego szybko wypuszczamy. Panie, możesz sobie biegać. Ok. Tego się udało i teraz szybko do tamtej klatki. Nie byliśmy przy wykluwaniu, więc Diplo nie będzie nasz. Idź. O nie, co cię tu? Nie, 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 nie. O, ho, ho. Daj mi to.
A pyk, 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 szybko to tu zamurować. Bronto, idziemy dalej. Ciach, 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 ciach. A teraz prosto. No idziemy, idziemy, idziemy. Idź, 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 idź. Tylko się tu gdzieś... O nie. O dobra, spadł. Idź. Idziemy, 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 idziemy. Łatwiej by było, jakbyś był mój. Pany. Nie Bronto. O, czy ty tu... Nie mów, że ty tu nie przejdziesz. Musisz przejść. Nie masz innego wyboru. No idź, idź, błagam cię, no. Oj, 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 oj. A, posuń się. O jest, to będzie ciężka wyprawa. Dobra. Mam inny pomysł. Mam inny pomysł. No właśnie, tu już się Alozaur wykluł. Masz. Więc jak on się wykluł, po prostu Bronto wezmę i poza odcinkiem się będę z nim bawił, bo to jest zbyt dużo roboty. Diplo. O, ile ty głodu potrzebujesz. A to dla mnie. Nie. Mail. Wandering Stick. A, czy ty będziesz w dzień spał? Da, nieważne. Bronto jest wykluty. Więc git. A my lecimy w takim razie budować szybko klatkę temu drugiemu. Taki jaki był plan. Brontuś na razie sobie będzie tu siedział. Więc niech sobie siedzi. Jak mi się uda, to może wam wrzucę taki szybkie info do tego, więc domontuję po prostu. Że go tam przeniosłem. Da, chleb dla mnie, to na razie odkładamy to też. Gdzie ty jesteś? Kaleokantis. Dobra. Czyli potrzebujemy zbudować mu takie coś. I wybudujmy mu to może w środku. To jest alozaur.
Budować to koło tu, czy może tu? No, wybudujemy na razie tu. Więc tego pana na razie przeniesiemy. Koper. Dobra, to będę pamiętał, że to było kopra. Wow, wow, wow. Się poniszczyło za dużo. O, okej. No i tam też się za dużo zniszczyło. Daj mi to. Pyk. No, to dużo nie musi być, więc zróbmy dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tą pochodnię weźmy. Tu trzeba załatać i też dać. Do góry na 4. Tu może być ściana z kobla. Tu idziemy tak. Pyk, pyk. I tu też pyk. W sumie tu też może iść ściana z kobla. Sufit. To będzie takie te koblowe pomieszczonko. O, zabrakło. Ale później się to weźmie ładnie poozdabia i będzie git. Szkło. Mamy szkło. Później będziemy potrzebować wiaderek i wody. No. Pyk. Tak, zrobimy to jedną wyżej. Pyk, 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 pyk. Cyk. No. Dostałem. W sumie tu można dwa zrobić puste. Ok. Pyk. Więc potrzebujemy teraz tak. Jak mamy to, to można to wykorzystać, czyli dać tu, tu, tu i tu. Czy my mamy tu czaszki? Świecące czaszki. Jest czaszka, ale nie świecąca, więc sobie na szybko zrobimy dwie. Pyk. Tabliczkę to odkładam, szkło odkładam, to odkładam, to, to. Teraz tak. Wiaderka. Nie ma. Nie ma wiaderek, więc na szybko pójdziemy je skraftujemy.
Wiesz, jak czemu nie śpisz? Co? Na ile my tu mamy tego? O! Będzie trzeba się trochę pośpieszyć. Tu, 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 wiaderka, wiaderka. Tu są. Dwa wiaderka. Woda. Mam go. Gdzie on jest? Dobra, tu jest. Chodź. Chodź, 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 chodź. Teraz tak. Tu się musimy dostać do niego od góry. Pochodnie stąd znikają. I teraz robimy tak. Pyk, pyk. O, dobra. Pyk, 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 pyk. Tu, tu, ok. Teraz o jedno do góry. Ok, ładnie się wylało. Teraz znowu. No, trzeba zrobić coś takiego. Tu, tu, no, tu. Ciach, ciach. Pyk. Ciach, ciach, ciach. Tu, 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 tu. Ok. Woda wszędzie stała. Teraz tak, tu trzeba dać pyk, pyk. Ale do środka też by się przydało. Więc damy też dwie. Niestety nie ma na tej wersji żadnych takich roślinek podwodnych. Ale myślę, że znajdę coś, więc jak się uda, to po prostu je dodam później. Ale zobaczymy. Tak. Tu, tu to załatamy. Pyk. Tu można dać i tu. Dobra. I pyk. I mamy piękną łupcię kaoli. W skrócie będzie kaoli. Pyk, załatamy.
No. Dobra, myślę, że wyjdzie to gorzej. Nie wyszło tak źle. I tak myślę, że w kolejnym odcinku, no wiadomo, będzie kolejny nowy gatunek. O, wiem, co jeszcze możemy zrobić na szybko. Biofosile. 20. Więc w kolejnym odcinku na pewno będziemy się zajmować wybiegiem właśnie dla Diplodoka, bo on tam ma, no jak na razie nie ma nic, a tam mam fajny pomysł, co można zrobić. Jak dobrze pójdzie, zajmiemy się też trochę laboratorium, chyba że skończymy na live'ie. Więc od razu Was zapraszam na live'ika, który odbędzie się... Który odbędzie się kiedy? Dziś jest pierwszy, więc myślę, że tak w czwartek albo jutro w środę. Zobaczymy. Środa albo czwartek live'ik będzie. Więc o, kolejny tyranozaur. No i ładnie. Więc kolejny DNA. Doriozaurus, o, ich mamy zbyt dużo. I tu nie ma nic. Pusto, pusto i tu pusto. Dobra, taki szybki, trochę długi wyszedł ten odcinek. Ale myślę, że mi wybaczycie. Trochę taki, trochę wszystkiego i trochę niczego. Więc dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, suba na kanale. No i co? Widzimy się już w kolejnym odcinku w czwartek. Więc trzymajcie się, do zobaczenia. Bye!